i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służę Między niewiastami i błogosławiony obot żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módł się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Cię stało i zamieszkało między nami, zdrowaś, Mario, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony z nami grzesznymi. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie, jak zmarłym dać Panie, a światło wieku i stan niechaj im święty. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać panie. A światło i stan, niechaj im śmieci, Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać panie. A światło źbiegł Tawnictwo życia wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobóg Pehualui, najświętsza panna wzorem pokory i cichości, rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo łaski pełna. Kościół, którym poświęcił imieniowi memu, rzekł był Jehowa do Salomona, odrzucę od oblicza mego, a ten dom będzie na przykład każdy, który pójdzie przezeń. Zdumieje się i zaświszcze. Taki to widok przedstawia dziś Wyżyna Haram i wzgórze Moria, lecz w epoce dziecięctwa Maryi inaczej to wszystko wyglądało. Nic nie dorównywało świetności świątyni jerozolimskiej. Ta profuzja tarasów, portyków, ogromnych krużganków okolonych szańcami ufortyfikowanymi. Gdzie wznosiły się wieże tak wysokie, iż można było z ich szczytów widzieć na zachód niebieskawe Morze Śródziemne, a na wschód błyszczącą taflę Morza Martwego. Grubość i mnogość blach złotych pokrywających dachy tych gmachów i biel śnieżna marmurów. Znaczne nagromadzenie gigantycznych konstrukcji z portalami o wieżach czworograniastych przewyższało przepychem wszystko, co się dotąd widziało. Historyk Tacyt w swoich rocznikach uznawał, że ta świątynia bogata nad wszelki wyraz i wznosząca się w formie cytadeli, zostawiała daleko poza sobą. Tak pod względem budowy, jak i wykończenia, wszystkie inne świątynie. Jeżeli taki widok przedstawiał się z oddali, to jakież wrażenie się odnosiło wchodząc do tego cudu cudów? Świątynia była jakby miastem wśród miasta, jej dziedzińce to ogromne place. Jej portyki to ulice, którymi niezliczone tłumy żydów, cudzoziemców i kupców przechodziły bezustannie. Drzwi bywały wprost zawalone ofiarami, wołami o pozłacanych rogach, baranami, jagniątkami, jałówkami, których krew lała się potokami codziennie na ołtarzach, przy dźwięku trąb wśród świętych pieśni. Kapłani nadążyć nie mogli w składaniu ofiar. Podczas gdy jedni zabijali, ćwiartowali, rozbierali na kawałki zwierzęta przyniesione na ofiarę, inni palili tłuszcz i krew zlewali do naczyń. Na pierwszy rzut oka widać było te chmarę ofiarników i służących z nożami w rękach, podniecających ogień na stosach, Wylewających całe wiadra wody, aby zmyć zbryzgane krwią marmury, utrzymujących żar w ognisku, gdzie bezustannie rzucano kadzidło, by stłumić przykry zapach krwi. Wreszcie ten pstrokaty natłuk ludzi z najróżniejszych warstw, ten tłum tańczący, śpiewający i zabijający, Nadawał świątyni wygląd raczej jatek, aniżeli przybytku pokoju i pobożności. Lecz Żydzi patrzyli na Jechowe, jeno poprzez mgłę unoszącego się dymu kadzideł, chrapliwe krzyki ofiar i bulgotanie krwi palonej. W takie to ramy objęta była religia żydowska. Poza miejscami poświęconymi owej codziennej rzezi, były jednak w obrębie świątyni domy położone w zaciszu, gdzie zachowując względne milczenie, żyli i mieszkali kapłani, słudzy wyższej rangi, podrzędni posługacze i młode dziewczęta pracujące w świątyni. Te dzieci, te młode dziewczątka z rodzin ogólnie poważanych poświęcały się wyłącznie na służbę panu, zdala od swoich przebywających w ustroniu podobnym do naszych zakonów i klasztorów. zmiłuj się nad nami. Sydu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święte Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyne Boże, zmiłuj się nad nami. Święta módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, modlę się za nami. Matko Kościoła, modlę się za nami. Matko miłosierdzia, modlę się za nami. Matko łaski Bożej, modlę się za nami. Matko na jej modlę się za nami. Matko nie skalana, modlę się za nami. Matko najczystsza, modlę się za nami. Matko dziewicza, modlę się za nami. Matko nienaruszona, modlę się za nami. Matko najmilsza, modlę się za nami. Matko przeciwna, modlę się za nami. Matko dobrej rady, modlę się za nami. Matko stworzy modlę się za nami, Matko Zbawiciela, modlę się za nami, Panno Roztropna, modlę się za nami, Panno czikna, modlę się za nami. Panie, wsławiona, modlę się za nami. Panie, no można, modlę się za nami. Panie, łaskawa, modlę się za nami. Panie, modlę się za nami. Mirciadło sprawiedliwości, modlę się za nami, stolicą mądrości. Modlę się za nami, przyczyną naszej radości. Modlę się za nami, przybytku Ducha Świętego. Modlę się za nami, przybytku chwalebny. Modlę się za nami, przybytku sławnej pobożności. Modlę się za nami, o duchowna. Modlę się za nami, Wiesz o Dawidowa. Módl się za nami. Wierzą z kości słoniowej. Módl się za nami. do domie złoty. Módl się za nami. parko przymierza. Módl się za nami. Bramu niebieskie. Modlę się za nami, gwiazdo sarana. Modlę się za nami, uzdrowienie chorych. Modlę się za nami, ucieczko grzeszek, Modlę się za nami, pociechą i grantów. Módl się za nami, pocieszycielko strapionych. Modlę się za nami, z pomocą niewiernych. Módl się za nami, królowo aniołów, Modlę się za nami, królowo patrzenia Modlę się za nami, królowo proroków. Modlę się za nami, królowo apostołów. Modlę się za nami, królowo męczenników. Modlę się za nami, królowo wesnawców, Modlę się za nami, królowo dziewic. Modlę się za nami, królowo wszystkich świętych. Modlę się za nami, królowo bez masy pierworodnej poczęta. Modlę się za nami. Królowo w niebo wzięta, modlę się za nami, Królowo różańca świętego. Modlę się za nami, Królowo rodzin, modlę się za nami, Królowo pokoju, modlę się za nami, Królowo polski, modlę się za nami, Królowo świata, modlę się za nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przełość na panie. Przepuść nam, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj, wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielku, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Twoją obronę uciekamy się, święta Boża, rodzicielko. Naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale pod swych złych przygód, racz nas zawsze bawia. Cel Średniczko nasza, Podstawowe, nasza. Dzisiaj pozdrawiamy Podstawowe, oh okay.